Życie człowieka jest jak pudełko zapałek. Brać je zbyt poważnie byłoby głupotą, ale znowu zlekceważyć niebezpiecznie. Podobnie bywa z literaturą. Są książki, które niewinnie leżą na półkach, tudzież pełnią rolę noży do zabijania czasu. Są i takie, które budzą zapał. Niektóre mogą nawet podpalić cały świat. Z racji tkwiącego w książkach niebezpieczeństwa dziś nawołujemy. Zaczytaj się na poważnie. Ale co to znaczy poważna literatura?
Poezja przeważnie, no ja wiem co jeszcze. Powieści takie, wie pan, już z tego, z pogranicza no, takiej literatury trochę cięższej, nie lekkiej, nie?
Może od punktu widzenia. Dla jednego poważną literaturą jest typowo rozrywkowa, a dla innych klasyka.
Nie wiem, wydaje mi się, że na przykład literatura niepoważna, taka bardziej dla dzieci na przykład, nie wiem, jakiś Brzechwa załóżmy, to taka niepoważna, albo jakieś fraszki takie bardziej śmieszne.
Według skomplikowanych badań etymologicznych prowadzonych przez autorkę programu, książka poważna to taka, która wiele waży. Podobnie rzecz ma się z pisarzami. Mamy literatów większej wagi i wagi mniejszej. Niektórzy złośliwi krytycy uwielbiają przypisywać im nawet wagę piórkową. Powiemy szczerze, te badania donikąd nie prowadzą. Słowacki wielkim poetą był, a jego ciało słynęło z raczej ptasiej konstrukcji. W każdym razie dzisiejsi goście naszego programu to naprawdę poważni pisarze i rangę ich twórczości potwierdziły zdecydowanie bardziej wiarygodne metody niż przywołana przed chwilą.
Wydaje mi się, że powinniśmy jako czytelnicy wymagać od pisarzy, żeby to, co piszą w różnych konwencjach i o różnych sprawach, było bardzo dobrze zrobione. My żyjemy dzisiaj w świecie podróbek. Różne znakomite marki są często podrabiane i dobra literatura też ma problem z podróbkami.
Dobra literatura także.
I mnie się wydaje, że właśnie zadaniem pisarza takim podstawowym jest w najlepszym tego słowa znaczeniu dobrze konstruować i dobrze robić to, do czego jest powołany. A to pojęcie słowa dobrze jest oczywiście bardzo szerokie. Tu może być i eksperyment twórczy, i pewna konwencja, powiedziałbym bardziej konserwatywna, ale żeby to było bardzo dobrze zbudowane i dobrze zrobione po prostu.
Patrząc na to z punktu widzenia osoby piszącej, jakie zatem są główne wyznaczniki dobrego rzemiosła, tego oryginalnego produktu w Pana wykonaniu?
No wie pani, trudno mi być sędzią, jeszcze raz powtórzę, we własnej sprawie. Mnie się wydaje, że najważniejsze jest to, żeby jednak styl nie przesłaniał, czy jakieś sprawy formalne, językowe, konstrukcyjne, żeby one nie przesłaniały tego, co ma się do powiedzenia, tylko żeby służyły temu, co ma się do powiedzenia. Innymi słowy, Język jest bardzo istotny, ale jest wtórny w stosunku do przesłania i do myśli, którą chcemy wyrazić.
Jaką myśl, jakie przesłanie chce Pan wyrazić w swojej najnowszej książce, zbiorze opowiadań, który nosi tytuł Opowieści Chłodnego Morza?
To jest refleksja na temat 51 lat życia, bo tyle mam dokładnie teraz, w strefie chłodnego morza, czyli w strefie Morza Bałtyckiego i jest to jak gdyby zapis świadomości kogoś, kto zdał sobie sprawę po wielu dziesięcioleciach życia, że chłodny klimat i strefa kulturowa północy i Bałtyku no, odcisnęła na nim pewne piętno. Zrazu niedostrzegalne. W młodości się tego nie dostrzega. Teraz widzę taką pieczęć północy gdzieś na sobie i być może na przykład część mojej melancholii czy mojego usposobienia bierze się właśnie z miejsca, w którym spędziłem już pół wieku. I to jest próba zapisu i próba odpowiedzi sobie na te pytanie.
Jaka jest konstrukcja, jeśli chodzi o dobór poszczególnych opowiadań, bo one są w pewien sposób uporządkowane.
Powiedziałbym, że klamrą jest pierwsze i ostatnie opowiadanie, które jakby oświetlają się nawzajem i pewne elementy obecne w Mimezis są także obecne w ostatnim opowiadaniu i to jest celowo zrobione. A ponadto każde z tych opowiadań ma dwa motywy występujące w każdym. To jest motyw chłodnego morza, pośrednio bądź bezpośrednio, czyli Bałtyku, i księgi, która w życiu bohaterów pod różnymi postaciami pojawia się i jest znacząca. Księga jest tutaj raczej symbolem, nie wiem, poszukiwania pewnej mądrości w czasie, w przemijaniu, tak. Ale oczywiście to jest poszukiwanie, bo ci bohaterowie na ogół tego nie znajdują.
Jakie odpowiedzi znajdą ci, którzy sięgną po tę książkę?
Tego nie mogę zdradzać, niechaj sięgają.
Zatem niechaj sięgają.
Niektórzy mówią, że dobra literatura karmi się dobrą literaturą. Nie ma więc poważnego pisania bez pożerania książek.
Jakie obowiązki, zdaniem Pana, są postawione przed literaturą i przed piszącymi dzisiaj?
No to oczywiście nie chodzi o taką powagę w sensie smutactwa, prawda, bo można by poważnie czytać pisarzy, którzy bardzo poważnie i rzetelnie piszą humoreski, które są po prostu znakomite, prawda? No rzeczywiście czytelnikowi, to mówię ze swojego czytelniczego doświadczenia, łatwiej jest, kiedy widać, jak to piszący myśli o swoim czytelniku i ma na uwadze to, że czytelnik ląduje w książce jak taki rozbitek na bezludnej wyspie, gdzie nie ma żadnych drogowskazów i jeżeli pisarz bierze na siebie Ten obowiązek przeprowadzenia go tam po niektórych ścieżkach, czasami zgubienia, czasami pokazania mu na nowo drogi, ale jednak oprowadzenia po tej wyspie, no to czytelnikowi, sądzę, czyta się tę książkę lepiej. A jeśli chodzi o obowiązki, to myślę, że to jest kwestia rzetelnej pracy po prostu, robienia tego, co się potrafi na najwyższych obrotach, nie dawania czytelnikowi do ręki byle czego. I to jest wszystko jedno, czy jest się pisarzem, czy jest się szewcem, czy jest się, nie wiem, dekarzem, to po prostu trzeba wykonywać swoją pracę rzetelnie.
Najlepiej jak się potrafi. W jednym z wywiadów z panem czytałam właśnie coś takiego, że twórczość jako taka, bo chodziło tam o moment, kiedy ktoś mówił o młodym pana wieku i dość już dużym dorobku literackim, że twórczość jako taka jest jakby obowiązkiem moralnym tego, kto tę potrzebę twórczości czuje i jest do niej uzdolniona, a większość ludzi do twórczości w różnych dziedzinach oczywiście jest uzdolniona. Czy pisanie jest moralnym obowiązkiem zatem?
Nie wiem, czy to jest kwestia moralnego obowiązku, ale to jest kwestia tego, że powinniśmy to robić dla samych siebie, rozwijać się twórczo. To nie trzeba być wirtuozem czy wybitnym malarzem, żeby grać na jakimś instrumencie albo żeby sobie malować akwarelki dla przyjemności. To jest takie rozwijanie się dodatkowe i czasami coś z tego wychodzi, owszem, ale to jest po prostu część życia. Nie wiem, tak przynajmniej zostałem wychowany, że to warto robić. To jest kwestia jakichś wielkich obowiązków, po prostu takiego dbania o swoje zdrowie duchowe, tak jak robimy ćwiczenia, żeby nasze ciało się nie zapadło, tak powinniśmy robić ćwiczenia, żeby nasz duch się nie zapadł.
Mówił pan o przeprowadzaniu czytelnika przez literaturę. W pana pisaniu